Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas.
Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości Ojca Pio, świętego Franciszka, siostry Faustyny. Tutaj ją mamy dzisiaj. Sylwia ją narysowała. Bardzo dziękujemy Tobie, Sylwio kochana, że stworzyłaś to dzieło <laughs> dla systemu miłości, aby nam przypominać, gdzie nasz cel, jaki jest ostateczny nasz cel. To jest ważne i dlatego obrazy tego świata, formy tego świata powinny przypominać i mówić nam, gdzie, po co i dlaczego. Chociaż dlaczego jest, jak kiedyś Ojciec Pio yy, powiedział, pytanie dlaczego jest takim pytaniem trochę szatańskim, <laughs> bo na wszystko chcielibyśmy mieć odpowiedź i zadawać pytania, ale przecież nie ma odpowiedzi. Zadajemy pytania i nie ma. I dlatego tworzy się filozofia i złudzenie najczęściej. Zwłaszcza zła filozofia i złe podejście do życia, bo życie jest inne i kto kocha od wewnątrz i czuje od wewnątrz, wie, dobrze wie, że jest coś, co jest poza nauką, poza wiedzą, poza językami, poza mądrością ludzką, <clears throat> że jest coś wyższego. I teraz kwestia jest taka, żeby to rozpoznać. A ponieważ nie ma tego rozpoznania, chociaż niebo mm, przychodzi przez różnych ludzi, przez różnych aniołów, jak Ojciec Pio właśnie ostatnio był, pani Krysia, i nam przyniósł tej wiedzy trochę. Dlatego trzeba się dzielić. Ojciec Pio mi mówił, żebym się dzielił tą wiedzą, więc się dzielę.
Zresztą sam bym chciał, bo zawsze mnie jakoś tak parło do tego, żeby to, co z jakimś odkryciem wewnętrznym po prostu się dzielić. Dlatego widzicie, tyle tych ksiąg powstało. Napisałem ich sporo, tych myśli. W dwóch tomach to jest ponad pięć tysięcy myśli. Jeszcze są dostępne. <clears throat> Przez czterdzieści lat to pisałem. I jeśli nie ma dobrej filozofii, to się właśnie człowiek zaczyna poruszać drogami niepewnymi, filozofiami niepewnymi, edukacją niepewną i robi się najczęściej mm, zgryźliwy, niedobry, bez mm, wizji szczęścia, bez wizji wieczności. No i kapituluje, że tak powiem. I czasami ci ludzie właśnie potem ulegają złu, bo mm, tak sobie myślą, że nic nie ma, to po co żyć, po co to wszystko być dobrym i szlachetnym, jak jeszcze tylko na tym tracę. <laughs> No takie właśnie czasami podejście jest. Ale my musimy inaczej podchodzić. To, co ja mówię w systemie miłości i znaleźć tą filozofię, ten byt prawdziwy, nieskorumpowany ani religią, ani żadną inną ideą, filozofią, tylko samą miłością, bo Bóg jest miłością. I wszystkim przebaczył, już dawno, dawno przebaczył wszystko. Teraz jest tylko kwestia tego, czy my, mając to sumienie w sobie, chcemy iść do nieba, czy chcemy się wystrzeliwać znowu na różne planety, aby sobie pożyć. No to sobie będziesz żył, będziesz chorował i umierał i tak w kółko Macieju. Więc to nie ma sensu wielkiego, dlatego trzeba odkryć prawdę. To, co Jezus mówił, o niej mówił, szukajcie, a znajdziecie, jeśli się powtórnie nie narodzicie z wody i z ciała, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. To mówił osobom, które bardzo były wewnętrznie już zniszczone, ta, ta dusza już była tak bardzo porysowana, że już nic, nie mógł im nic innego powiedzieć, tylko właśnie to, że się musicie na nowo narodzić, bo za słabo wam idzie w rozpoznawaniu duchowości. I tak przez całą wieczność się dzieje. I owszem, że dusze zbawiają się, idą do nieba też, ale kiedyś ojciec Pio dodał, że na ziemi prawie nikt nie idzie bezpośrednio do nieba. Bardzo mało osób. No bo <clears throat> są uwięzieni w filozofiach i nierozpoznaniu, a uleganiu czymś takim niezbyt dobrym. Kariery, <laughs> różne rzeczy, podbijanie swojego ego, niszczenie innych, krytyka totalna, jak nasza opozycja totalna, no to jak oni pójdą do nieba? <clears throat> Jak oni swojego brata nienawidzą i, i chcą tylko dla siebie władzy, a innym to już nie dadzą porządzić. <laughs> Też mogą rządzić. Każdy może startować do parlamentu i rządzić, ale żeby był to dobry, najlepiej człowiek systemu miłości, który już tą wiedzę ma, to wtedy by było lepiej. Co nie znaczy, że wszystko by się udawało zrobić, nie. Ale mm, intencja i ta otwartość wewnętrzna powoduje, że czujemy, że społeczeństwo, naród, państwo jest zaopiekowane, bo tam są ludzie miłości i chcą dobrze. Natomiast te wszystkie inne rzeczy, jak Gazeta Wyborcza, T V N, oni nie chcą dobrze. Oni wa- chcą walczyć. Po co? Walczyć z wiatrakami, z duchem, z Bogiem, z wszystkim chcą walczyć i za wszelką cenę chcą władzy, żeby się <laughs> dokończyć, dorżnąć. <laughs> Sami się dorżną, przecież, bo to, no to władza dorżyna wszystkich. Widzicie, co się dzieje tam na, na wschodzie. Za duża władza to tragedia. Dlatego kiedyś ojciec Pio powiedział, że jeden człowiek mający taką władzę, jak Putin na przykład, potrafi zniszczyć cały naród. A jeden człowiek potrafi budować, jak nasz ukochany prezydent Andrzej Duda czy Mateusz Morawiecki, wspaniali ludzie. Duchowi. <clears throat> Wielu jest duchowych w PiSie. W lewicy też są, ale oni się nie chcą przyznać, bo się boją swoich przełożonych. Jeszcze by im duszę wydarli z ciała, <laughs> gdyby się przyznali, że są duchowi. No ale to powinni zmienić orientację i przejść do, do PiSu. <clears throat> Jeśli ktoś ma dzisiaj urodziny, imieniny, to owszem, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się systemu miłości, abyście szli drogą piękną, najlepszą z najlepszych, drogą królewską, a droga królewska prowadzi przez kochanie wszystkich jednakowo i przebaczanie wszystkim. To ojciec mówi. I przez to samo, tylko to, już możemy się zbawić. Kochać wszystkich jednakowo i przebaczać wszystkim. I prosić i dziękować. I to tylko tyle trzeba. Bóg niewiele wymaga od nas, abyśmy się zbawili, ale okazuje się, że te proste rzeczy są najtrudniejsze. No niestety.
Także starajmy się. I zaznaczam, ciągle będę zaznaczał, że polityka jest duchowością, a duchowość polityką, bo przecież cała ta polityka, czy tak zwana geopolityka, wychodzi z duszy. Tak samo wiara, religie też z duszy. Wszystko jest skonstruowane przez naszą świadomość. Więc im lepsza jest osoba na takim czy innym stanowisku, to bardziej duchowa jest polityka wtedy. I lepiej się dzieje w państwie. Dlatego bardzo ważne jest, na kogo się głosuje i przyjrzeć się, jakie ideologie głoszą, o co im chodzi. Bo jak na takich lewaków zagłosujecie, to będzie tylko gorzej i gorzej i gorzej, i coraz <laughs> gorzej. <clears throat> A jak zagłosujecie na świętych, na dobrych ludzi, na wspaniałych, którzy patrzą na innych dobrze, chcą dobrze, no to będzie tylko dobrze. Nie będzie źle. Ideałów tutaj nie ma. Świat jest, jest, świat jest jaki jest i różne rzeczy się mogą zdarzyć przecież. Niespodziewane, nieprzewidziane przez ludzki umysł, bo ludzki umysł nie, nie, nie jest w stanie przewidzieć wszystkiego. Nie wiesz, co się stanie za chwilę. Żaden jasnowidz tego nie wie. <laughs> Nikt nie wie. Ale Bóg wie. I zdaje się na naszą wolność i na nasze sumienia. Jeśli mamy dobrze sumie, dobre sumienia, wykształtowane, pięknie oczyszczone dusze, to, i by, to nam się złe, złego nic wielkiego nie stanie. Bo jesteśmy gotowi na śmierć, na odejście, na wszystko, bo co nam tutaj, co nas tutaj może trzymać? Co nam tutaj może odło- co nas może odłączyć od miłości Boga? Ogień, deszcz, wiatr, huragany, tsunami. Nie odłączy. Kiedyś mówiłem, że jak było takie tsunami chyba w dwa tysiące czternastym chyba roku, już nie, nie pamiętam dat, mam, nie mam pamięci do dat, no to przecież tam zginęło ponad trzysta tysięcy ludzi. I ojciec Pio mówił, że wszyscy poszli do nieba. Widzicie? Spłacili swoje długi. Oni już byli gotowi, bo tam sobie pojechali wypoczywać, kochać się i tak dalej. Już byli jakby gotowi, bo miłość czuli czy coś. No w każdym bądź razie bez zasług do nieba się nie idzie. No, znaczy zasług własnych. <laughs> Jeśli jesteś dobrym człowiekiem, to idziesz do nieba. Jeśli jesteś złym, no to idziesz do więzienia, czyli rodzisz się powtórnie w kosmosie, na Ziemi, na jakiejś innej planecie. Przeczytam wam wiersz Maćka.
Co jeździł na rozmowy również do Krakowa, do Nowej Huty i razem żeśmy jeździli nieraz. Rozbijanie przytułków kosmicznych, taki tytuł. Podbijanie kosmosu, kiedy na twojej ulicy żebrze człowiek. Pycha. Kiedy Afryka pełna prośby o rozmiłowanie. Podbij serca, lecz tylko tak, by prawica nie wiedziała, co czyni lewica. Wiedza człowieka wprost zależy od serca. Jeśli go nie ma, nie będzie podboju kosmosu. Kosmos nie ma znaczenia dla aniołów w czyśćcu ziemi. Kosmos jest żałosną nutą odejścia. To wam ciągle podkreślam, że wyszliśmy z nieba. Jeśli jesteś kosmitą na ziemi, jesteś duchem wcielonym, pokutującym aniołem, wiedza przywodzi zawsze podczas miłości. Serce ludzkie jest większe niż przestrzenie kosmosu, mimo że jest lżejsze od główki szpilki. Ciężar kosmosu to ciężar buntu. Odległość ziemi od nieba, odległość serca od wiedzy. Piękny wiersz, piękne rozważanie. Dlatego widzicie, mówię o takich rzeczach transcendentalnych, wyższych, które nas zahaczają o wieczność, o wieczną przyjemność, <clears throat> bo do tego dążymy przecież. Nie do czego innego, do zabawy, do wiecznej przyjemności, do źródła wiecznej przyjemności. Kiedy się dostaniemy tam? Ja żyję już tu ostatni raz, to mi to też mówili, ojciec Pio też to mówił. Mój anioł stróż kiedyś też mi to powiedział, że już to już jest twój ostatni zakręt. <clears throat> Ojciec Pio też ostatni raz żył, ale pomaga. Jak kiedyś mi mówił, że trzysta lat jeszcze tutaj będzie, już tam trochę minęło czasu, będzie pomagał przy ziemi, ziemianom, aniołom, tym lewakom, bo <laughs> zdrowy nie potrzebuje y, <laughs> pomocy, tylko chory potrzebuje pomocy, a lewactwo całe to jest chore po prostu. <clears throat> W kościele też jest ten, te doktryny wszystkie, te bogactwa i przepych, jak ojciec mówił o kościele, to też jest przecież niedobre. Tam też się nie zbawiają, księża się też nie zbawiają przez to, bo żyją czymś innym.
Wszędzie można być materialistą i nieduchowym. Obojętnie, czy jesteś w klasztorze, czy jesteś w partii P Z P R. To jest to samo. <clears throat> Wszystko zależy od ciebie samego. Od twoich poszukiwań, od twojej, od twojej anteny i odbiornika, gdzie ją ustawiłeś, na jaki zakres. Jeśli na zakres materialistyczny, to przegrałeś. Jeśli na zakres duchowy, niebiański, to wygrałeś i po tym życiu idziesz już do nieba. To przeczytam wam jeszcze z drugiego tomu parę myśli. Spokój jest podstawą wszelkiego zdrowia. Jeśli w życiu brakuje spokoju, oznacza to, że brakuje nam prawdziwego zdrowia. Wielu osobom Ojciec Pio mówił, że są kłębkami nerwów. Do mnie Teresa Wielka mówiła, że mam gorącą krew. No już to czytałem. <laughs> Gorącą krew. I tak ona się kiedyś wyleje w ziemię tą krew. Ziemia ją pochłonie, już nie będzie gorąca. <clears throat> Jeszcze jedna myśl. Duch bez skazy jest wieczny i zawiera w sobie kompletność życia w szczęściu. Taka krótka myśl. Ja czasami, jak zresztą ojciec mi też tak mówił, abym pisał nieraz takie otwarte myśli, żebyście mogli, żeby inni mogli sobie też swoją koncepcję na ducha, na szczęście mieć, nie tylko moją czy kogokolwiek, ale i swoją, żeby się rozwijać wewnętrznie, żeby mieć też swoje myśli. Bo przecież każdy jest indywiduum, każdy on, dla każdego niebo znaczy troszkę coś innego, więc są potrzebne otwarte myśli. No ale jak my wchodzimy w hermetyzm, w dogmaty, to już nie są otwarte. No to już jest kaplica. <laughs> Czytam następną myśl. Niebo nie ewoluuje. Czyni to wyłącznie niedoskonała materia. Materia ewoluuje raz w dobrym, raz w złym. I tu pojawia się odwieczny problem istot wcielonych w konstrukcję materii. Zachowujemy się tak, jak wymaga tego materia, jej wyraz i forma. Pokonać materię to zwycięstwo na miarę bilokującego Chrystusa. Pokonać materię oznacza zrozumieć jej niegodne tajemnice, które przed duszą w celu jej zmanipulowania powstały.
Powszechna i pospolita świadomość zupełnie sobie z tym nie radzi. Religia katolicka i hinduska bardziej uświadamiają nam tę kosmiczną manipulację niż każda inna świecka, pseudo-ateistyczna nauka. Religie, jeśli są one nadal potrzebne, powinny jeszcze bardziej odkrywać Boga niż robiły to do tej pory. Jeszcze jedna myśl. Poznawanie czarów miłości i kosztowanie bez ograniczeń jej twórczych i atrakcyjnych walorów jest stanem, w którym istnieją formy nieba. Już tu możemy odczuć formy nieba i czuć je, mając właśnie w sercu to odczucie. Wyobraźnia jest niebem tak naprawdę. Bo wszystko się dzieje w naszej wyobraźni. To jest świat wirtualny tak naprawdę. <laughs> Dzisiaj mówimy, że żyjemy tam, jak nie idziemy do lasu, czy to, to, to nie jesteśmy w rzeczywistości. Nie, idziemy do lasu, to też jesteśmy w świecie wirtualnym, bo wszystko się dzieje w naszej głowie, w naszej duszy. <laughs> Widzisz, czy, co, czym widzisz? Palcem nie widzisz, tylko wszystko, cały sygnał idzie do, do zmysłów wewnętrznych i tam są przetwarzane i dusza to odczuwa, czyli świat wirtualny. Cokolwiek byś nie po- zrobił, popatrzył, to i cały czas jesteśmy w świecie wirtualnym, czyli w świecie duchowym, bo świat duchowy jest światem wirtualnym. Te okulary trzy D przecież, czy pięć D są, tam można różne rzeczy oglądać, kino trzy D, pięć D. To też jest świat rzeczywisty, tylko wirtualny. Chociaż <clears throat> wszystko jest, każda gra jest światem realnym. Tak się tylko nam wydaje, bo tak to odczuwamy, że z naturą, no to tak ekolodzy nam to troszkę i niektórzy ludzie wcisnęli, że żyjąc z naturą, taką z drzewem, które ci może na głowę spaść i nogi połamać, to żyjemy dobrze. A jak żyjemy duchowo, medytujemy, to, <laughs> to już nie. Wszystko jest medytacją, wszystko jest wirtualne. Wewnątrz nas to się wszystko dzieje. Zgaśniesz, zamykasz oczy, nie ma nic. A jak umrze ciało, to też już. Jakby ciebie nie było, to nie ma nic. Czyli wszystko się dzieje w nas, wewnątrz. Pomódlmy się jeszcze na koniec o wszystkie nasze sprawy. Wrzucamy do koszyczka Ojca Pio. O, po, o pokój w Polsce i na świecie, żeby było jak najmniej zła, żeby to zło jak najszybciej wypromieniowywało, bo ono jest nam niepotrzebne. Za dużo nas to kosztuje. Nawet y, długa praca człowieka jest złem.
Edukacja nie w tym kierunku jest złem, ponieważ pracując długo i źle się edukując, nie masz czasu na wewnętrzne refleksje, na Boga, tylko na materię, na aniołów tego świata. Tylko zwracasz uwagę, a przecież są aniołowie wieczni. Tam jest nasza, tam jest nasza, tam nasz dom, a nie tutaj. Tutaj to na chwilę. <clears throat> Mój wujek, pan, brat mojej mamy, tak się cieszył bardzo. Wybudował dom. Żona była prawniczką, gdzieś tam pracowała. To jeszcze za komuny się wszystko działo. Wybudował dom piękny, wspaniały, jeszcze, jeszcze nie otynkowany, ale już byli wprowadzeni. No i umarł. No i co? Młody człowiek. W sumie. <clears throat> Jego syn, mój kuzyn Janusz, wspaniały, wybitny umysł do nauki. No i skończył szkołę mor- morską jakąś tam. Studiował. No i pływał całe życie statkami dużymi. Tam szefował całym tym podłożem statku. No i widzicie, to wszystko się może w każdym momencie skończyć, więc nasz cel jest zupełnie inny. Ja o tym celu właśnie mówię, a przy okazji mówię o tym, jakim kierunkiem, czyli systemem miłości, nie ideologiami, nie lewactwem, nie tym <clears throat> dogmatyzmem religijnym takim, tej religii czy innej, bo przecież w hinduizmie też jest dużo złego w religii. Te kasty, to, to jest wszystko wymyślone przez człowieka. Ale tam jest jeszcze, tak jak ojciec powiedział, troszkę zostało tej prawdy, bo jest ta wiedza o reinkarnacji. Ale to nie jest tak, że, <laughs> bo niektórzy te kasty sobie tak wyobrażają, że jeśli nie masz pracy, jesteś biedny, to znaczy, że w poprzednim życiu narozrabiałeś. Nie jest tak. Nie, to źle rozumieją. Różnie bywa. <clears throat> Raz jesteś królem, możesz narozrabiać albo nie, albo jeszcze ci troszkę brakuje, no to potem jesteś normalnym człowiekiem, albo <laughs> jeszcze nienormalnym bardziej. Niektórzy się rodzą tylko, żeby się urodzić już i umierają. Niektórzy umierają w łonie mamy już przecież. Ojca kiedyś pytałem właśnie o takie dzieci, które się urodziły i zaraz szybko umarły. No, parę dni albo parę godzin. No to ojciec powiedział, że właśnie tyle brakowało tym dzieciom niektórym, żeby już być w niebie, pójść do nieba. Bo już w poprzednich życiach zrobiły swoje, teraz się urodziły. Jeszcze troszkę tam coś spłaciły swoim bólem, a przede wszystkim bólem rodziców, bo rodzice potem to przeżywają. Widocznie taki plan był. Oni wiedzieli dokładnie, gdzie się rodzą, dlaczego i dlaczego umrą, jakie będą emocje z tego powodu i ta osoby, rodzice będą też mogli w ten sposób bardziej spłacać i więcej refleksji snuć o niebie.
To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i trwajcie. Aha, no tak. <laughs> Faustyna mi przypomniała, że trzeba się pomodlić jeszcze. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. A dla całego świata system miłości się wplata. Trzymajcie się i pa, pa.